Cześć, witajcie, nazywam się Robert Mazurek, witam Was serdecznie na kanale mister Akumulator. W dzisiejszym odcinku będzie na temat chińskich tanich testerków akumulatorowych i klientów, którzy przychodzą do sklepu i chcą sami sobie badać akumulatory, co bardzo wielu akumulatorowcom jest nie na rękę, nie podoba im się to, czują się bardzo niezręcznie w tej sytuacji, co mnie osobiście bardzo dziwi, bo gdyby do któregoś z moich sklepów w Szczecinie, czy to na Gryfińską sto sześć, czy na Santocką czterdzieści dwa zgłosił się klient, który miałby choćby taki własny testerek i chciałby sam na podstawie swojej najlepszej wiedzy, jaką posiada na ten moment, wybrać sobie samodzielnie akumulator, no w żaden sposób bym mu nie przeszkadzał. Zapraszam zresztą serdecznie wszystkich, którzy posiadają własne testery i chcą sobie przetestować akumulatory, ba, włącznie z tymi, którzy posiadają nawet własną opornicę. Nie miałbym problemu, gdyby przyszedł taki klient i zdecydowałby się na jakiś konkretny model, jeden lub dwa, i chciałby przetestować, ba, nawet wszystkie, które w danej chwili posiadam, łącznie z tym, gdyby mnie to kosztowało to, że musiałbym je podłączać później pod prostowniki, doładowywać. Jeżeli klient życzyłby sobie tak popracować dla samego siebie, wybrać sobie jak najlepszy akumulator, osobiście nie miałbym nic przeciwko temu, choć prawdopodobieństwo, że zjawi się taki klient, jest niezbyt wielkie, ale też zakładam, że co drugi klient nie będzie od jutra chodził z opornicą pod pachą i sprawdzał akumulatorów, a nawet jeśli się tak wydarzy, to po prostu do mojej instalacji fotowoltaicznej dołożę kolejne siedem kilowatopików i nadal będzie mnie stać na doładowywanie tych akumulatorów po tak ekstremalnych testach. Ale przejdźmy do rzeczy. Dlaczego e, takiego rodzaju testerki mogą się nie podobać akumulatorowcom? Otóż w środowisku akumulatorowym panuje takie przekonanie, które bardzo mocno podkręcają producenci i dystrybutorzy akumulatorów, że akumulator nie posiada swoich pełnych parametrów z chwilą, kiedy jest wyprodukowany i dopiero po kilku cyklach uzyskuje swoje właściwe parametry, które przewiduje producent. No to jeżeli robią tak wszyscy producenci, a ty, kliencie, podejdziesz z takim testerkiem i przebadasz wszystkie akumulatory, które jeszcze nie mają swoich właściwych parametrów i zrobisz to na zasadzie porównawczej, bo nie wiem, będziesz chciał kupić siedemdziesiątkę czwórkę, okaże się, że sprzedawca ma do wyboru pięć takich siedem czwórek. Ty weźmiesz sobie na przykład takiego Conwaya czy Autoola chińskiego i będziesz sobie mierzył i wyjdzie ci, że jeden z tych czterech, pięciu, trzech, obojętnie ile tych akumulatorów będziesz miał, według twojego Autoola będzie miał najlepsze parametry. Będzie miał bardzo niską rezystancję, bardzo wysokie napięcie i duży prąd rozruchowy. To w tym momencie na podstawie bardzo prostego testu konsumenckiego porównawczego, ba, do, dokładnie, dokładnie tym ja się zajmuję, testami konsumenckimi porównawczymi, porównałeś ze sobą trzy, cztery lub pięć akumulatorów i na podstawie kilku kryteriów, czy to rezystancji, czy to napięcia, czy to prądu rozruchowego, wybrałeś najlepszy z nich. Pamiętaj, że po drugiej stronie bardzo często będziesz miał do dyspozycji bardzo kompetentnego sprzedawcę.
Jeżeli podstawowym kryterium, które będzie Ciebie interesowało, będzie prąd rozruchowy, to możesz porozmawiać ze sprzedawcą, z czego wynika to, że ten akumulator posiada na przykład wysoki prąd rozruchowy. Bardzo wysoki prąd rozruchowy będą posiadały akumulatory, gdzie wewnątrz akumulatora znajduje się większa ilość, ale cieńszych płyt akumulatorowych, czyli płyt wykonanych w technologii cięto-ciągnionej. Jest to najpopularniejsza technologia, z którą mamy do czynienia na polskim i w ogóle europejskim rynku, jeżeli chodzi o produkcję akumulatorów. Natomiast jeżeli mamy akumulatory z odlewanymi płytami, te akumulatory raczej nie będą gwiazdami pod kątem prądu rozruchowego. Takich niuansów jest bardzo dużo, także jeżeli macie po drugiej stronie kompetentnego sprzedawcę, możecie liczyć na miłą dyskusję i na wyjaśnienia waszych wątpliwości. Do wszystkich sprzedawców taki apel, nie bójcie się klientów, którzy przychodzą z takimi testerami, bo oni nie przychodzą wam czegoś udowodnić. Oni przychodzą tylko i wyłącznie po to, aby kupić jak najlepszy produkt dla siebie. Jeżeli masz na przykład tylko jeden typ akumulatora siedemdziesiąt cztery amperogodziny, ale masz ich trzy, cztery lub pięć i przychodzi do ciebie klient z własnym testerem i chciałby sobie zmierzyć i wybrać jak najlepszy, pozwól mu to zrobić. Jest to naprawdę w twoim interesie. To, że on sobie wybierze, to tak naprawdę można powiedzieć, że klient zrobi za ciebie robotę. I nie bądź sprzedawcą łajdakiem, który nie pozwala tego robić klientowi, który naśmiewa się później z takich klientach na różnych forach internetowych, że przychodzą, nic nie wiedzą, naoglądają się Mazurka i im się wydaje. Pamiętaj, nie bądź łajdakiem, takie rzeczy się nie opłacają. Mam nadzieję, że w ten sposób zadowoliłem tych z Was, którzy prosili mnie o to, abym przestał używać wulgaryzmów. A teraz malutki pokaz.
Macie tu przed oczami akumulatory, które znajdują się u mnie w AKUBIZ Labo, które pod pewnymi kryteriami, pod powiedzmy pewnymi powodami testowałem. No i zobaczmy, czego dowiedzielibyśmy się, badając te akumulatory tym tanim chińskim sprzęcikiem. Ok, Enter, sprawdzam akumulator, on jest poza samochodzikiem. Jest to zwykły kwasowy akumulator z płynnym elektrolitem według normy E N i wiem, że ten akumulator było istotne dla mnie, żeby miał nie mniej niż pięćset pięćdziesiąt amperów według normy E N. No i słuchajcie, i tutaj sprawdziłem, że ten akumulator ma rezystancję trzy przecinek dziewięćdziesiąt sześć milioma, bardzo niską. Zdolność rozruchową oszacowaną ma na sześćset dziewięćdziesiąt pięć amperów przy napięciu dwanaście siedemdziesiąt dziewięć i stan naładowania tego akumulatora wynosi dziewięćdziesiąt osiem procent. I to są rzeczy, które wiemy o tym akumulatorze tylko z tego chińskiego testerka. No a teraz sprzedawca zaproponował drugi akumulator i sprawdźmy ten akumulator, co ten akumulator sobą zaprezentuje.
Również poza samochodem zwykły akumulator według normy E N również i również pięćset pięćdziesiąt amperów. No i zobaczmy, dowiedzielibyśmy się tak, że prąd rozruchowy z tego akumulatora jest mniejszy, bo wyniósł pięćset siedemdziesiąt cztery amperów. Wiemy, że rezystancja jest nieco większa, ale wynika to tylko i wyłącznie z tego, że ten akumulator ma niskie napięcie, dwanaście czterdzieści cztery. To jest do tego pokazu przygotowane, czyli świadomy klient wiedziałby, że no, tutaj ma do dyspozycji rozładowany akumulator i o wiele lepszym zakupem byłoby wybrać to.
I taka sytuacja w mojej opinii byłaby sytuacją win-win, jak to mawiają, obie strony wygrywają, bo ty jako sprzedawca pozwoliłeś mu zgodnie z własnym sumieniem, zgodnie z własnym tym, co ma tutaj w głowie, wybrać sobie akumulator. Ty jako sprzedawca dowiedziałeś się, że masz jeden z akumulatorów rozładowany. dwanaście czterdzieści cztery to jest rozładowany akumulator, to nie jest żadna tragedia, bo jak widziałeś, tester nie pokazał żadnego uszkodzenia, a jedynie to, że ten akumulator był naładowany w siedemdziesięciu trzech procentach lub na odwrót, oznacza to, że był rozładowany o dwadzieścia siedem procent. Klient wybrałby ten akumulator, który jest według niego lepszym akumulatorem, ma lepsze parametry, lepsze napięcie, lepsze prądy rozruchowe i oboje bylibyście w tej sytuacji, tak jak powiedziałem wcześniej, wygrani, bo ty sprzedajesz akumulator, klient jest zadowolony, że mógł sobie wybrać. Dodatkowo ty jako sprzedawca uzyskujesz bardzo ciekawą informację, a mianowicie taką, że zaniedbałeś jeden akumulator, który trzeba doładować. Jak ten akumulator doładujesz, z pewnością jego parametry podskoczą w górę i spokojnie go sprzedasz, ale sprzedasz go wiedząc, że sprzedałeś naładowany akumulator i że osoba, której go sprzedałeś, nie wróci do ciebie z potencjalnymi problemami, bo sprzedaż rozładowanych akumulatorów nienaładowanych w pełni jest bardzo, ale to bardzo niekorzystne dla ciebie jako dla sprzedającego, nie wspominając o tym, że może stwarzać dużo problemów dla nabywcy. Mam nadzieję, że nie obraziłem żadnego łajdaka do tego stopnia, aby mógł bardzo się na mnie gniewać. Jeżeli film się podobał, łapka w górę, jeżeli tematyka kanału mister Akumulator Ci odpowiada, nie zapomnij subskrybować. Serdecznie pozdrawiam ze Szczecina. Trochę muzy na zakończenie. Robert Mazurek, cześć!
Potrzebne ci wsparcie, wyniki diagnostyki, dobór baterii do układu elektryki, testy jakości najlepszej techniki. Zapraszam osobiście lub na YouTube'owe filmiki.
Będę tam wiercić, kręcić, podpinać i badać, przeciążać, zalewać, próbować też wysadzać. W poszerzaniu świadomości o ich jakości, terminologia długowieczności.
Bo to mister Akumulator, twój nawigator, defibrylator. On wyjaśni ci tą kwestię, jak zbudowane są i działają różnego rodzaju baterie. Bo to mister Akumulator, twój nawigator, defibrylator, rozjaśnia mitologiczne brednie i nie pozwoli ziomuś, abyś wybrał błędnie.